Witajcie, kochani, serdecznie. No, nagrywam się, to nie było przygotowane, ale obiecałam wam, że powiem, jak wygląda. Dzisiaj jest 1 września, piątek 2023 i chciałam wam podziękować za miłe komentarze, co ostatnio żeście mnie, no, dużo, dużo was było. I jeszcze raz proszę, jak mi piszecie, że na komentarzu, że maila żeście wysłali, nie ma odpowiedzi, to do mnie mail nie doszedł, proszę powtórzyć jeszcze raz. Także ja tam, gdzie znajdę taki komentarz, to ja zawsze odpowiem. I <laughs> kotek mi wchodzi po włosach. Ania. Zawsze towarzyszy nam. Tak jak żeśmy obiecali, no ja coś czułam, że nas grypa drapnie i drapła rzeczywiście. Ja jeszcze nie całkiem jestem i stanie przy siłach, jak to się mówi. No ale żeśmy to ogarnęli nawet dosyć mocno. Mnie pierwszą noc to mnie i trzepało, i z zimna, i z gorączki. I potem na drugi dzień już było lepiej, jest dużo, dużo lepiej, ale jeszcze wypociny są i tak mamy, jesteśmy troszeczkę osłabieni, bo i przy tym stanie to i się głodu nie odczuwa, nie chce się jeść, pije się dużo i ja tam nigdy w łóżku nie leżałam, ale jeden dzień to wstawałam się, kładłam, wpadałam w jakieś sny, wydawało mi się, że zamiast jeden dzień to jeden dzień miał 3 dni. Tak był wyciągnięty, że tak odczuli obydwoje, nie? Może przez te drzemki, wpadanie i potem wstawanie i znowuż, ale to dużo pomogło. Także na białą bazę idziemy teraz w niedzielę. Także w poniedziałek będziecie mogli dalej obserwować informacje. A mamy dużo zapytań, także kumulujemy to, żeby no, ciekawe były, niesensacyjne, bo sensacji tutaj nie przekazujemy żadnych. <coughs> Przepraszam, <coughs> będę musiała, bo jeszcze mam problem. <coughs> Wybaczcie mi, coś czułam, że mogłam. Jak będę dużo mówić, to mnie stać mi da teraz wody. <coughs> Niefajne to jest, ale <coughs> dzięki.
No zdarza się. To nie było zaplanowane. <coughs> Będzie lepiej. Z dnia na dzień będzie lepiej. Tak jak powiedziałam, sensacji nie przekazujemy, tylko dostajemy odpowiedzi na nasze pytania. Sensacji jest teraz tyle na YouTube. My żeśmy pooglądali taki przegląd, zrobiliśmy ostatnich nagrań, to co wchodzi z różnych źródeł. No to naprawdę tak dołuje, jest przerażająco. Musi ze struny głosowe muszą się uspokoić trochę, że i tam właśnie są sensacje i oglądalność jest <laughs> w tysiącach, w tysiącach. <coughs> Nie chcę, żeby całe nagranie było z moim kaszlem wypełnione, ale jeszcze jestem <coughs> w stanie grypowym. Momencik. Przepraszam, Stani musiał kamerę wyłączyć. Musiałam trochę wziąć oddechu, bo jednak przy takim stanie, jak struny głosowe, jak się dużo mówi, to rajcuje, podrażnia struny głosowe. Ale wam się nagram, pomimo mojego stanu. Tak wiecie, takie sensacyjne dochodzą, teraz dużo jest grzebane, co ten słynny Szwab, że książkę napisał, co tam w książce jest tłumaczone, pokazywane. Z jednej strony, kto chce tego czytać, niech czyta, kto chce słuchać, niech słucha. Wchodzi w tę frekwencję jakiegoś Szwaba, jego marzeń, jego wizji. To jest jego wizja. Czy my musimy w jego wizję wchodzić? Nie wierzę w to, że ich plany wyjdą. Co oni krzyczą, jak ta Greta ze Szwecji, jakaś autystyczna dziewczyna, wystawiają ją na podest, która krzyczy, że żeście zniszczyli moje dzieciństwo. No to przecież to tylko kija i pogonić takie coś do domu z nią. Tam spędzaj swoje dzieciństwo, a ona nie myśli o tym dzieciństwie, jakie inne rodziny mają, co dzieci mają, jakie dzieciństwa. Nie mają co jeść, z czego żyć, są wyrzucani z domu i tak dalej. Także nawet tego nie oglądać, bo ludzie szukają sensacji, oglądają, nabijają ich w tysiącach, w tysiącach i oni są na podejście, oni myślą, że to wierzymy, co nam przekazują, a my w to wierzyć nie chcemy i nie przyjmujemy tego. Musimy być ostrożni, nie wchodzić na ich linię czasową, to jest ich linia czasowa. Jak ja to oglądam, ja patrzę i rozmawiam ze Stani, ja mówię, ja to widzę jak za ścianą, mnie to nie dotyczy, jakbym to oglądała z góry na dół, tak?
Nie będę tego słuchać, nie będę oglądać i nie będę tego przyjmować, czym nas chcą karmić, co nam przekazują. To znaczy, jak żeśmy oglądali Jasia i Małgosię, to też pójdziemy z dziećmi do lasu, zostawimy ich, jakaś tam Baba Jaga ich weźmie do domku z pierników i tak dalej. Oni Baba Jagę na końcu do pieca wrzucą. Bajka, no może bajkę opisał swoją wizję, tak, ten Bill i inni, cała banda. Zobaczcie, co się dzieje. Oni się z tego śmieją, karmią nas, karmią, odchodzą z polityki, oni żyją dobrze, są zaopatrzeni i w pieniądze. Muszę pomału, bo jednak znowu zaczynam je rajcować, <coughs> jak mówię do was. I dlatego jest taki, jak jest. Oni chcą, żebyśmy żyli w ciągłym, w ciągłym strachu i lęku, a my tego nie chcemy. Naprawdę, jak tego się słucha, <coughs> to jest taka zapaść się robi, tak? Nie potrafimy się cieszyć z niczego. Wychodzi, no dobra, zaczęli znowu sypać. I tak mówiłam, przez te sypanie coś tam na nas spada. <coughs> Ja muszę spowolnić trochę, bo odczuwam to, bo jak rozmawiamy, to krótkimi zdaniami, a tutaj ja teraz jak w ciągłości, to mnie podrażnia. Ale dokończę. <laughs> Dobra. No widzicie, takie właśnie zarazy nam szykują, ale nie poddajemy się, bo jesteśmy silni. Nasze ciała to są organizmy, które zwalczają. Takie właśnie choróbska, takie zarazki. Czy wirusy istnieją? Bakterie są udowodnione, wirusy nie są udowodnione. Na czym to polega? To już wszystko jest stworzone sztucznie, tak? I dlatego dobrze, na dwie części możemy to rozdzielić, <coughs> co się dzieje. Nie wiem, czy zrobić krótką przerwę, czy... Dobra, spróbuję. Z jednej strony my, biały człowiek, jest nie belką, ale ością w oku gadów, bo my mamy inny rozwój. My mamy pochodzenie, dobrze, pochodzenie. Dużo jest właśnie hybrydów, ale my jesteśmy z czystej linii. My mamy informacje w sobie. I wszystko, gdzie zaczęli właśnie gnoić Watykan, kogo zaczął? Białych.
Potem to się rozeszło. Dlaczego oni chcą zniszczyć białą rasę? A biała rasa rozeszła się po całym globie, tak? Próby są robione na innych rasach ludzkich, bo mamy tu parę ras, nie? I dlatego oni są tacy, jako tacy nie rozwijają. Pszt. Nie rozwijają się teraz. Jak ja nie kaszlę, to moje psy reagują. Nie rozwijają się tak wysoko jak my. Także nie jestem przeciwnikiem żadnej rasy. Powinniśmy żyć w symbiozie, się cieszyć, pomagać sobie i żeby równość była, a tutaj równości nie ma. I dlatego biały człowiek, dobrze, nie będę mówiła cały czas biały człowiek, bo to może drażnić tych, którzy mają inny kolor skóry czy innego pochodzenia. My cały czas się wymieniamy, doświadczamy też w innych skórach, w innych kolorach, w innych cywilizacjach, tak? Tylko chodzi tutaj, co na ziemi, że koncentrują się na białym człowieku, żeby zlikwidować tą rasę, tak? A zresztą to oni sobie jakoś pod siebie i zniewolić. Tylko my do tego dopuściliśmy, poszliśmy na błyskotki, tak? Których nie potrzebujemy, ale jesteśmy łakomi na coraz więcej i więcej, na nowe i nowe, jak więcej i więcej. Także dobrowolnie prowadzimy kotki, psy, żeby im chipy wkładać. To wszystko są próby laboratoryjne, jak to działa potem na człowieku, jak to będzie oddziaływać, nie? Bo gdzieś muszą próbować. A pierwsze są zwierzęta, niewinne zwierzęta, nie mogą się poskarżyć. Jaka radość była, że zamiast karty czy telefonu, to tutaj ci jakiegoś chipa wsadzą i wszystko możesz sobie na ręce robić, nie? No to przecież jest tragedia. To już jesteś komputerem, jak na to idziesz, to już nie jesteś czystym człowiekiem po prostu. Duszę zaprzedajesz ciemnym gadom, nie? Bo na tym to polega. Także jeżeli nie będziemy tego gówna oglądać, to oni widzą, że nie ma zainteresowania, bo oni nas karmią tym, bo oglądamy i jak więcej i więcej, no to oni produkują więcej dla nas, żeby nasze umysły po prostu przepadły, zapadły się. Już w części jest, większa część już ma zapadłe umysły, nie? Teraz jak przyjdzie propozycja na nową daweczkę, no to polecą. Są tacy, którzy polecą i będą brali i brali. Dzięki wam wszystkim, którzy żeście tego nie dokonali i zostańcie czyści. Powinni wasze, wy jako istoty, żebyście zostali czyste, żebyśmy mogli powrócić do Atta, żebyśmy mogli doświadczać nie tylko tu na tej planecie, na tym klejnocie. Są inne planety też klejnotami. Czy będziemy chcieli schodzić, czy nie, sami będziemy decydować o tym. Ale Nie dajmy się zwieść po prostu na niczym. To jest tak, ja może głupi przykład dam, bo ja zawsze mówię, my jesteśmy na odwiedzinach. Tak? Jak jedziemy gdzieś na urlop, leżysz na plaży i chodzi czarny człowiek, ma pełno zegarków szwajcarskich naturalnie, ale on ma tanio, tak? Skusisz się, kupisz, wrócisz do domu, dopiero doświadczysz. Tak samo oni nas karmią <coughs> tymi błyskotkami i my to łykamy. Także co się dzieje na wschodzie, niech się tam rozgrywa. My nie wkładamy palców ani rąk w to. Przyczyna jest inna. Oni grają w szachy na naszych plecach. Zabierają nam podatki z podatków i jeszcze dalej z podatków, z podatków. No i każdy dostaje jakieś pisemko i idzie na kolana, płaci, żeby nikt nie płacił. To by krótki żywot był tych, no, którzy mają się za mocnych. Upada. Wszystko im upada. Ale tak mówiłam, nie ma jedności. Większość zapłaci, a ci, co nie zapłacą, będą ukarani. Ale dlatego, że ci zapłacili, ci inna, ta druga strona. I tak mówiłam, dlatego to upada wszystko, ale nie chcemy tego upadku, musimy być silni. Jak wzrasta prąd, tak? Rachunki wam zwiększają, żeby była jedność. Nikt nie zapłacił faktury. Co zrobią? Co wam zrobią? Odłączą prąd. Dobra, wytrzymamy bez prądu tydzień, może dwa. Ale upada. Upada wszystko. I właśnie i ci na górze też upadną przez to. Ale tej jedności nie ma i nie będzie, bo nigdy nie było. Bo w człowieku rozwinęła się zazdrość, nienawiść i o miedzę. Kłócą się, tak? Chociaż przejście będzie szerokie, ale tam 10 centymetrów należy tamtemu. No nie wiem, tak jak robię przegląd takich różnych informacji, to jest aż ciężko. A przecież takie jest życie piękne. Nasza planeta ma tyle miejsca, że każdy by mógł mieć połacie i przechodzić sobie dzień i noc i bez sąsiada. Jesteśmy okłamywani ze wszystkich stron, tak? Ja już nie czekam na nikogo, na zbawców, nigdy nie czekałam na jakieś zmiany, wymiany. My musimy tą zmianę zrobić, na nas nikt nie zrobi, tak? I ja nie mogę mówić już o innych krajach, bo ja tam nie jestem, ja tylko mogę z informacji coś tam wyłapać, ale Już się tym nie zajmuję, bo żeśmy to, co mieli przekazać, przekazaliśmy. Palą, gdzie się da, wypalają wszystko, no, żeby niszczyć człowieka. Nawet tam na Hawajach samochody z ludźmi, z malutkimi dziećmi zostały spalone, bo to wszystko są nagrania, informacje, nie? I co my jesteśmy człowiek dla nich warty, dla gadów? Nic, nie? Tak jak mówiłam, było dużo, że oczekują jakąś cywilizację, zejście, że o Enki, że jakaś schodzi cywilizacja z tego. No właśnie, to wszystko nadawane jest po to, żeby zniszczyć i przejąć planetę, ale nie przejmą tej planety, bo będzie rozdzielenie, a na tych zgniliznach zostają na zgliszczach ci, którzy chcą zostać. I koniec. Tak, mam zapytania, kiedy to się odbędzie, już się nie mogę doczekać. Ja nie mogę tego wam odpowiedzieć i żebym nawet wiedziała, to bym nie powiedziała, ale ja naprawdę nie wiem, nie wiemy tego i nie pytamy o to. Bo nikt nie wie, czy ja przejdę, czy ty przyjdziesz, czy tamten przejdzie, tego nie wiemy. Jak to się odbędzie, ale się odbędzie. Tego nie wiemy. Żeśmy tam przekazali z różnych źródeł, no z jednego źródła, ale przez różne osoby i wszystko się pokrywa. Dobra, to chyba na tyle by było, a jeszcze ja tam prosiłam o kontakty do pszczelarzy i dziękuję bardzo. Już nabrałam kontakty i zamówimy z chęcią miodu z Polski, prawdziwego miodu, nie jakiś tam podróbek i będziemy próbować i używać, nie? Do różnych nalewek i w ogóle ja lubię miód otworzyć i łyżką nawet, nie? <laughs> Zjeść sobie dobrego miodu. Od dzieciństwa to robiłam i może to dawajcie to dzieciom, lepsze jest jak jakieś właśnie już niepewne słodycze, których no, już nie będę już o tym mówić, bo już mówiłam i powtarzać nie chcę. I jeszcze jedno, ci co teraz zamówili olejki, proszę o cierpliwość, w następnym tygodniu będziemy wysyłać, bo dostaliśmy jeszcze dostawę jedną i mieszamy, bo już wszystko sprzedane. I teraz mieszamy na nowo i dostaniecie, w przyszłym tygodniu będziemy wysyłać. I zapraszamy, kto chce, bo partia przyszła. Zamawiajcie, my robimy na bieżąco i właśnie to jest dla ciała fizycznego od noworodka do najstarszej osoby. To jest naturalne, tam nie ma żadnej chemii, nie ma żadnych jakichś środków, jak to się mówi, podtrzymujących, czy dopingujących, czy jakiś. Wszystko jest natura. Pytacie się o odtworzeniu buteleczki, no to 4 miesiące do pół roku, tak? Ale jak otworzysz, no to używasz co dnia, tak? A ma, jak my wymieszamy, to jest na 4 lata, jakby w zamknięciu, tak? No ale po co kupuję, żeby używać? Także, kochani, na bazy idziemy dalej. Teraz mieliśmy przerwę tydzień czasu, no bo wiadomo, W tym stanie, a nie, ja muszę być skoncentrowana. O, teraz <laughs> kotek po mnie chodzi. I jeszcze mam kosmiczny szum, jak to się mówi w głowie, nie? Ale wszystko przejdzie, wszystko w dobrym myśleć. No i to amantadyny to tylko przez 3 dni wzięliśmy, a teraz jesteśmy na naturalnych tych środkach, także wszystko jest dobrze, do przodu. Jeszcze brakuje takiego apetytu dobrego. Stani zawsze jakieś tam robi takie polskie, szybkie i jeszcze do tego z kefirem albo kwaśnym mlekiem, a ja to lubię, kartofle z cebulą, takie <laughs> to smakuje. Nawet zwierzaki lubią, jedzą pieski, resztki. Także u nas jest wszystko dobrze, wszystko w porządku. No, u Was jesień, a u nas jeszcze lato, bo sezon jest do końca października, tak? Jeszcze raz zapowiem, bo ci, co do mnie piszą maile, no to mnie oglądają teraz, tak? Są zapytania do Centrum Harmonii, na jaki termin, żeby do Kryształowej Góry prowadzić, tego my już nie mamy, już długi czas jest Centrum Harmonii zamknięte dla gości, to wszystko oddałam, mieszkanie dla gości oddałam i my tylko robimy teraz z Simone, idziemy na bazę i to robimy na odległość. Już nie przyjmujemy żadnych gości, ani regresję hipnozy, żeby ktoś przyjechał specjalnie, tak samo nie, chyba że ktoś z tych, który już u nas był, znam, jest gdzieś na wczasach i wpadnie, ale tak to nie prowadzę ani przez Skype, bo Skype i też siada, to już ta technologia już po prostu już się skończyła. Także macie jeszcze, co do technologii, macie ostatnie te nagrania, że bardzo jest niezgodność mikrofonów. Ja mam tutaj dwa. Stani kupił nowe mikrofony, to są te takie studiowe i to jest na stereo, dlatego mnie podłączał na dwa, bo jedno ma zawsze Simone, drugą ja i to idzie na stereo. I było niesynchronizowany ten mikrofon, dlatego tam ten dźwięk niedobry, ale teraz mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Tak jeszcze mówiłam, zamawiajcie olejki, dopóki jeszcze mamy. To jest wypróbowany olejek, już 18 lat, teraz 19 lat będzie, tak. I tak widzicie, moja rodzina, wszyscy zdrowi, są ciało zdrowe, kwitnie i wszystko jest dobrze. U mojej córki Sara jest właśnie na podstawie mojego olejku Gracja krem. I zapraszamy Was na wszystkie bazy, dbajcie o siebie. No tam Jest takie zapytanie, czy właśnie po tych dawkach, po tych, co przyjmujemy do siebie, czy to w ogóle coś pomoże. Tak, pomagał w laboratorium u Rafaela. Właśnie to jest nasza cywilizacja odgórnie. Twoja kopia idzie tam i wszystko na kopii jest zrobione. Kopia łączy się z ciałem i właśnie jest regeneracja obiegu krwi, tak? A wszystkie bakterie, wszystkie wirusy, które mówią, że to wirusy, dobra, wszystka zaraza jest we krwi. I bardzo jest lubiona też kaszanka na krwi, wszystko co jest, chyba ten czerwony salceson. Nie jestem rzeźnikiem i nie powiem, wszystko gdzie jest krew dodawana, to właśnie krew nie jest czysta. Nie powinniśmy tego jeść tam, gdzie właśnie jest, a ja sama bułczankę bardzo lubiłam, bułczanka. No może bym się skusiła jeszcze, nie, ale jak się ma te informacje, to raczej tego nie powinno się jeść przetworów tam, gdzie jest krew dodawana, tak? No musimy się przestawiać, na dużo się przestawiać, tak? No na pewno chodzicie teraz na grzybki, jagody, wszystko robicie zapasy. Fajnie te zapachy, pamiętam, te z grzybów. Tutaj nie mamy lasów z grzybami. Na północy Hiszpanii na pewno są, bo to wszystko jest, już tam może za Madrytem to już jest wszystko, nie? Bo tutaj przy wybrzeżu to nie mamy takich luksusów. <laughs> Musimy kupować suche. No, a może ktoś z Polski właśnie zamówi, jeżeli ktoś ma eleganckie, suche grzyby, tylko żeby nie było jakichś niespodzianek w nich, <laughs> naprawdę zamówię i zapłacę. Zawsze, jak teraz ten miód mówiłam, tylko kurierem UPS, oni szybko dostarczają, cenę mi tam podacie, ile to oni tam idzie na wagę, na wielkość i cenę ja zapłacę za wszystko, tak? I grzyby suszone z chęcią, jak macie dobre grzyby, tak? To zamówię tak samo. Naprawdę zamówię. Także dajcie znać, jak ktoś ma dobre te. Co tam jeszcze można tak, z takich fajnych rzeczy. Tutaj czego nie ma, nie? No jakieś, nie wiem, jakby byście mieli jakieś jagody w słoikach, ja też zamówię. UPS właśnie przywozi, bo kiedyś zamawiałam do tego, do tej, ta firma do domku w Polsce i wszystko przychodziło elegancko właśnie UPS-em. I też w słoikach, kompoty różne zamawiałam, nie? No bo tutaj dużo nie ma kompotów, to co jest właśnie w Polsce.
I teraz muszę wejść, ale to jest chyba, nie wiem, chyba wszystko tam podrożało, ale ja mówię do domowej roboty. Jak ktoś ma, dużo ktoś produkuje, to ja zamówię u was. Takie właśnie rzeczy zamówię, bo to jest taka tęsknota za tym i jemy chętnie, nie? Mamy te korzenie z Polski, się pamięta z dzieciństwa i smakuje. I jeszcze jedna sprawa. Jeżeli jest rzeźnik, który robi własne wyroby, tak, nie mówię te masowe, co robią w sklepach, czy dlatego, bo są jeszcze na pewno tacy, właśnie wędzone, jakieś wędzone kiełbasy, wędzona polędwica, właśnie też byśmy też zamówili takie rzeczy, ale naprawdę z dobrego źródła. Jeżeli macie jakiś kontakt, czy może mnie słucha bezpośrednio, jakiś dobry rzeźnik, właśnie wszystko wędzone, to też UPS-em wszystko przyjdzie, bo oni bardzo szybko, 4-5 dni i jest tutaj. A już teraz jest chłodniej, już nie ma tych upałów, także wszystko wędzone przejdzie. Jakiś boczek wędzony, to co teraz przez te chłodniejsze można użyć przez te chłodniejsze dni, nie? Jakieś tam jakąś zupę kapuśniak, grochówka będzie się robiło, coś takiego i to takie rzeczy są dobre, nie? Żurku nie wiem, bo w życiu u mnie w rodzinie nie, żurek nigdy nie był robiony, nie znam, nie wiem nawet jak smakuje. Może Stani będzie się kiedyś, może kiedyś ugotuje, to nie wiem czy też, ale chyba potrafi, nie wiem. Muszę się spytać. Także takie różności to zamówię chętnie, nie? Nie przez jakieś, przez firmy nie będę zamawiała, bo wiadomo, od prywatnych. Od prywatnych, jeżeli tego, to z chęcią zgłaszajcie się, piszcie mi maila. Pod spodem jest vidente.kontakt. To jest do mnie, piszcie i przysyłajcie, jak macie stronę albo macie wyroby, zdjęcia róbcie i wysyłajcie mi cenę, piszcie, ile i co kosztuje i będziemy zamawiali naprawdę z chęcią. Dlaczego nie? Nawet jak ktoś ma ogórki kiszone w słoikach, zamówię też. Naprawdę zamówię. No, takie domowe swoje. Co jeszcze takiego dobrego jest zrobionego? <laughs> Nie wiem. Nie wiem. A najchętniej to ja bym zamówiła pierogi. Pierogi, wy macie takie dobre w Polsce pierogi. Ale nie ma jak. No. No. Tego to bym naprawdę chciała zjeść. Dobrze, kochani. Na tym kończę. Zapraszamy Was jeszcze Na wszystko, co Wam zaproponowałam i oczekuję od Was tak samo propozycji. Zostańcie zdrowi. Jeszcze coś miałam dodać? Nawet nie wiem, Stanie akurat wyszedł, może by mi podpowiedział. Chyba to wszystko. Także nie dajmy się zwariować właśnie. Zajmijmy się czymś przyjemnym, czymś dobrym i to, co ma się stać, to i tak się stanie. Na to nie mamy wpływu, tak? Tylko nie dajmy się wkręcać w coś, co możemy wspomagać. Zło, zło, złu, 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 jak to się mówi, tak? No a tak poza tym wracamy do zdrowia, do sił. Jesteśmy dla Was i na ten moment pozdrawiamy Was wszyscy serdecznie. O, Simone też jest, też przytakuję Wam dołożyć. I jeżeli jakieś nowości dojdą, zawiadomimy Was i na niedzielę szykujemy się na białą bazę. W poniedziałek będziecie oglądać, a ja w niedzielę może się nagram, jak już będziemy na białej bazie, żeby w skrócie Wam dać znać, tak? Dobrze, kochani, trzymajcie się, zaopatrujcie się teraz na cięższe miesiące i damy radę, damy radę. Kartofli sobie zabukować, warzyw, takich rzeczy, tak? Wiadomo, że fajnie szybko sobie porobić i do zamrażarki, ale jak prąd siądzie, no to będzie po ptakach. Kiedyś były takie ziemianki, piaskiem przysypywane to było i to było trwałe. Ja pamiętam z dzieciństwa, to było zawsze świeże, nie? Można, kto ma możliwość, to róbcie, a potem ten, kto ma za dużo, sprzedawać dalej i dzielić się, ze wszystkim się dzielić. Jeden ma to, drugi ma to, albo wymieniać, albo się dzielić. Tak, o to prosiłam, jeżeli <laughs> się zgłosicie, będziemy zamawiać tu i będziemy smakować waszych wyrobów i już się na to cieszę. Na ten moment, kochani, zostańcie zdrowi. Namaste. Simone.